Grzegorz, jak czujesz się jako nowy zawodnik Unii Leszno? Czy spotkały cię jakieś głosy niezadowolenia ze strony zielonogórskich kibiców, gdy usłyszeli, że będziesz jeździł w Lesznie? To pytanie zadał wczoraj Wojtek. Co byś mu odpowiedział?
W żadnym wypadku, może gdybym podpisał kontrakt w Gorzowie, no to, to, to moi kibice z Zielonej Góry być może by się w jakiś sposób odwrócili ode mnie, ale ja uważam, że Leszno to nie jest Gorzów Wielkopolski i zawsze, owszem, były zawzięte mecze między Zieloną Górą a Lesznem, ale być może było to spowodowane tym, że gdzieś tego Gorzowa często brakowało w Ekstralidze, dopiero od jakiegoś czasu Gorzów <coughs> startuje w Ekstralidze, więc no te derby gdzieś tam przyniosły się na pojedynki z Lesznem. Ale teraz już Gorzów jeździ, jeździ w Ekstralidze, więc, więc tej, tej napinki takiej tak zwanej nie ma, ale no wiadomo, że mecze są zawsze zawzięte między Lesznem a Zieloną Górą. Ja teraz do tej pory stałem po stronie zielonogórskiej, rywalizując w tych spotkaniach. Teraz będę w troszeczkę odmiennej roli, ale na pewno <coughs> przepraszam, jestem lekko przeziębiony i tutaj będę troszeczkę kaszlał. Mam nadzieję, że mi wybaczycie.
No, myślę, że większość naszych kibiców jest w tym momencie przeziębiona, bo jednak pogoda taka bardzo grypowa.
I no dokładnie, pogoda jest no, kiepska i, i, i tutaj wielu z nas po prostu jest przeziębionych.
Ale czekasz na taki mecz Unia Leszno, Falubaz Zielona Góra, czy też Falubaz Zielona Góra, Unia Leszno?
No czekam jak najbardziej. Mam nadzieję, że zeszły rok no troszeczkę mnie nauczył i, i wyciągnąłem wnioski i już nie dam takiej plamy, jak to było w przypadku spotkań Częstochowy z Zieloną Górą, szczególnie w Zielonej Górze, tylko, tylko jeszcze będą znacznie bardziej udane spotkania w moim wykonaniu.
Obok pytań były też takie, myślę, że miłe chyba słowa otuchy. Hej, trzymaj się na naszym smoku i nie tylko. Ja już cię zaakceptowałem, myślę, że będziesz czarnym koniem w naszej drużynie. Czy Grzegorz Zengota może być takim czarnym koniem? Czy to taki sezon, bo już rozmawialiśmy wielokrotnie, mówiłeś, że rzeczywiście masz coś do udowodnienia, masz teraz szansę, no i chciałbyś ją wykorzystać.
No jasne, ja już od e, dwóch lat e, tutaj każdy mnie pyta, czy będę tym czarnym koniem, będę tym czarnym koniem. Jasne, ja bym chciał i robię wszystko, ciężko pracuję, staram się jak mogę na treningach, żeby te efekty w końcu e, wymierne przyszły, takie jakie ja oczekuję i e, no żużel nie jest łatwym sportem i, i to nie tylko moja forma fizyczna składa się na to wszystko, bo jest sprzęt, jest e, no, inne rzeczy, dyspozycja dnia, no, no samo, samo poczucie. No to tyle tych, tych, tych elementów się składa na ten jeden wspólny wynik danego dnia, że, że nie każdy sobie z tego zdaje sprawę, ale mam nadzieję, że, że ten wysiłek, który, który wkładam teraz, przełoży się w końcu na, na taką formę, jaką będę oczekiwał i e, będę cieszył kibiców jazdą taką, jak w swoich najlepszych spotkaniach w ubiegłym roku.